Hej, jułeczka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy słuchać um, piosenki osób, których nie lubię. <laughs> Czyli na przykład widzowie, nie przypadam za Moniką Kociołek, a będziemy jej piosenki słuchać. Mniej więcej jedną piosenkę wybierzemy, ale jeżeli starczy nam czasu, to mogą być dwie. Ostatnio polubiliście tę serię, więc jeżeli chcecie znowu tę serię, łapeczka w górę musi być. No i zaczynamy. Ta piosenka, słuchajcie, to jest najnowszy hicior na TikTokach i w ogóle. Więc tak, widzę, może podgłośnimy bardziej.
Wolałam nie poznać i chować się, poddać. Znów wpadam w panikę.
Bardzo fajna piosenka, taka uczuciowa.
Będę tego żałować, spróbować od nowa. To trochę naiwne.
A ja se Zusi bluzę mam.
Nie wiem, co powiedzieć i znowu kłamałam. Miałam tylko ciebie, prosiłam, błagałam. Teraz już chcę wyjść.
Dobra.
Nie czekaj, nie wrócę dziś. Mimo tylu lat zagojonych ran, gdzieś głęboko w środku nadal trzymam ślad tamtych niepowodzeń, nieprzychylnych spojrzeń. Już nie chcę, to zatruwa moje serce.
Bardzo fajna piosenka, taka uczuciowa, widzę. Taka strasznie uczuciowa, mega. Możecie napisać w komentarzu, kto to jest. Nie znam typa.
Ona taka nieśmiała, zaszczupła, niechciana, nie lubiła siebie.
Dosłownie to o mnie.
Miała lat paręnaście, gdy sama została, a teraz tkwi we mnie. Nie wiem, co powiedzieć i znowu kłamałam. Miałam tylko ciebie, prosiłam, błagałam.
Najlepszy teledysk w ogóle.
Teraz już chcę wyjść. Nie czekaj, nie wrócę dziś. To samo miejsce i to jedno zdjęcie wywołuje dreszcze i to dużo większe niż kilka pustych słów, nieznaczących już. Czuję, że w końcu odejdę. Mimo tylu lat zagojonych ran, gdzieś głęboko w środku nadal trzymam ślad tamtych niepowodzeń, nieprzychylnych spojrzeń. Już nie chcę, to zatruwa moje serce.
Mimo tylu lat zagojonych ran, gdzieś głęboko w środku nadal trzymam ślad tamtych niepowodzeń, nieprzychylnych spojrzeń.
Zobaczcie, że tu już nie ma tego autotune. Mega ślicznie.
Już nie chcę, to zatruwa moje serce.
E, bardzo fajna piosenka. Ogólnie Monika Kociołek ma taki głos zdatny do śpiewu, że po prostu mało wokalistów ma i e, których ja kiedyś słuchałam. I tak widzowie. Em, bardzo fajna piosenka, uczuciowa, coś o mnie trochę wspomniane, ale słuchajcie, kolejna piosenka em, Moniki Kociołek, Północ. Jest północ, zaraz mam wracać, wracać, wracać. Tyle. <laughs> Dobra, włączamy. Widzowie, wygląda na to, że Monika Kociołek usunęła ten teledysk, nie wiem dlaczego. Ale no, usunęła.
Jeszcze pięć minut, zamawiam czas. Gdy oni serio, my na niby. Wspomnienia palą, jak słońce nas. Czujesz mniej więcej, mniej więcej dziś to, co ja. Jest północ, zaraz mam wracać, wracać. Zatańcz, zatańcz. Jeszcze jeden raz mówią, że nie wypada. Stoję tu sama, spadam, gdy nie widzę cię. W powietrzu zapach, nad nami dym. W tle ciągle słyszę stare płyty. Chcę ukraść jeden moment. Widzę, że czujesz mniej więcej, mniej więcej dziś to, co ja. Jest północ, zaraz mam wracać, wracać. Zatańcz, zatańcz. Jeszcze jeden raz mówią, że nie wypada. Stoję tu sama, spadam, gdy nie widzę cię. Ha, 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 nie widzę cię. Ha, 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 nie widzę cię. Nie widzę cię, nie widzę cię. Ha, ha, nie widzę cię. Sobotnia noc z tobą sam na sam. Trochę wolniej, wolniej, wolniej. Sobotnia noc, a ja nie chcę spać. O poranku ja chcę poczuć jeszcze raz. Jest północ, zaraz mam wracać, wracać. Zatańcz, zatańcz. Jeszcze jeden raz mówią, że nie wypada. Stoję tu sama, spadam, gdy nie widzę cię. Ha, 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 nie widzę cię. Ha, ha, A, nie widzę cię, nie widzę cię, nie widzę cię, a, a, nie widzę cię.
To była Monika Kociołek. Niezbyt ją lubiłam, ale słuchajcie, jeszcze trochę zmieniło. Bardziej ją lubię. I tak, widzowie, kolejna to jest Znikam na chwilę. I to ostatnia piosenka Moniki Kociołek, którą wymyśliła. I no.
Szósta rano, a na głowie ciągle milion spraw. Wciąż napędza mnie wspomnieniem tamten stary świat.
Szkoda, że usunęła to.
I nawet kiedy zasnąć chcę i otulić się, to znów muszę wejść w ten szary dzień. Wciąż nie wierzę, że od życia ciosów tyle przyjmowałam wszystkie razy z własnym stylem. Ukrywałam smutek, robiąc zawsze do gry dobrą minę. Możesz gadać ile chcesz, ja się więcej nie pomylę.
Możesz gadać ile chcesz, ale nie pomylę.
Odczuwałam kiedyś złość, zawiódł mnie nie jeden gość. Powiedziałam w końcu dość i zniknęłam na chwilę. Wracam sama na ten front, a na froncie czeka on. Już zebrałam sobie siłę, by zostawić. Stresuję rys, ale robię to dla siebie samej, chłopcze. Nie dla ciebie, bo ja mierzę znacznie dalej, okej. Swoją wartość znam i mam swoje zdanie, chociaż nie wiem, co mi zrobisz, ty usłyszysz moje wyszczekanie, ej. Nie uwierzę, że od życia ciosów tyle przyjmiesz za mnie wszystkie razy, tak jak na z dobrym stylem. Czy ukryjesz smutek, robiąc zawsze do gry dobrą minę? Będę gadać ile chcę i już nigdy nie zamilknę.
Zawsze miała właśnie, widzowie, taki głos przeznaczony do, do śpiewu, moim zdaniem. Słuchajcie, taka była modelka i zarówno też śpiewu.
Odczuwałam kiedyś złość, zawiódł mnie nie jeden gość. Powiedziałam w końcu dość i zniknęłam na chwilę. Wracam sama na ten front, a na froncie czeka on.
A na froncie czeka on.
Już zebrałam sobie siłę, by zostawić ciebie w tyle.
Zawiódł ciebie tyle. Dominik Rupiński nawet skomentował. O no. Dla mnie kiedyś Monika była taka bardzo sztuczna, ale słuchajcie, już się trochę zmieniła, no powiedzcie, że na lepsze. Tylko, kurde, te włosy, właśnie te włosy, chodzi o włosy, że lepiej było jej w blondzie. Bo blond to tak lepiej ją y, opisywał. Moim zdaniem. I te długie włosy blond znacznie lepiej. I tak widzowie, kolejną influ, której nie lubię. Wiecie kto to. A jak nie wiecie, to to jest Wersow. Tak widzowie, ja jej nie lubię. Ale słuchajcie, tylko jedną piosenkę przesłuchamy, bo prawie wszystkie je posłuchałam na odcinkach i w ogóle, więc może tylko jedną posłuchamy. Poza tym mam już dosyć. Mam załamkę.
No.
Czasem znikam gdzieś, kiedy tlenu trochę mniej.
Dla mnie to ona jest bardziej sztuczna od Moniki.
Poszukajmy siebie, jeszcze nie za późno jest. Nie czuj się sam, bądź tu, gdzie ja. Nie za późno jest. Nie potrzeba wiele tych banalnych słów. Przyjdźmy samych siebie, pokaż mi, jak czuć. A co jeżeli we mnie, a co jeśli to we mnie? Nie widzisz już tego, co chciałabym znał. Zamykam oczy, wszyscy tańczą, gdy to leci o północy.
Jaką oczy?
To nie to samo, gdy cię nie ma, wtedy dosyć. Obce twarze podświetlają telefony.
Podkreślają telefony,
Późne pory nie dają spać.
nie dają się. Moja siostra bardzo lubi Wersow, ale ja nie lubię.
Nie dają mi już spać. To ten jeden moment, ty i ja i wokół nic.
Są jeszcze influencerzy, których bardziej nie lubię od Wersow i od Moniki.
Za sobą zostaw błędy, popełnimy nowe dziś. Nie czuj się sam, bądź tu, gdzie ja. Więcej nie mów nic.
Nie wiem, będziecie mnie hejtować za to, że yy, ich puszczam.
Nie potrzeba wiele tych banalnych słów. Przyjdźmy samych siebie, pokaż mi, jak czuć.
I że na przykład niektórzy z was lubią pewnie ich, ale ja nie.
A co jeżeli we mnie, a co jeśli to we mnie? Nie widzisz już tego, co chciałabym znał.
Ale każdy ma swój stan.
Zamykam oczy, wszyscy tańczą, gdy to leci o północy. To nie to samo, gdy cię nie ma, wtedy dosyć. Obce twarze podświetlają telefony. Późne pory nie dają spać. Nie dają mi już spać.
Piosenka nawet gites. Fryzury, ubrania gites. Ale słuchajcie, to jak ona sztucznie czasami wygląda, to tak średnio. Um, mogę w sumie jeszcze Konwalię. Konwalię jest moją jedną z ulubionych piosenek Wersow. Ale no, jeżeli nie słuchaliście, to mogę wam puścić w sumie. I no, to ostatnia piosenka. Obiecuję, obiecuję. Na mały paluszek. Dobra.
Zostaw już wszystko, tylko idź. Tak brakowało letnich dni. Oddycham ciszą wokół nic, nic. Kilka tych chwil, tak po prostu tu być. Już nie czekać na bis. W każdym słowie zapadnie się, a to nic.
Właśnie jej lepiej było w tych włosach.
Skoro wszystko to my, najpiękniejszych dni. Nie zgubisz za sobą, a myśli kwitną jak konwalie. Przypominają coraz bardziej Tamte miejsca tak banalne. To nasz najlepszy czas, choć przytul jak wtedy, jak zawsze. Ej. Z falami w dobrą stronę, tak by nigdy już nie liczyć strat. Zachody słońca wokół nic, nic. Kilka tych chwil, tak po prostu tu być, już nie czekać na bis. W każdym słowie zapomnieć się, a to nic. Skoro wszystko to my, najpiękniejszych dni nie zgubisz za sobą. A myśli kwitną jak konwalie, przypominają coraz bardziej tamte miejsca tak banalne. To nasz najlepszy czas, choć przytul jak wtedy, jak zawsze. Ej.
No bardzo fajna piosenka ogólnie. E, słuchajcie, to będzie tararararara. I w ogóle, dobra, e, to tak, kolejna piosenka. Piosenkarka, piosenkarz. Zhejtujecie, na pewno cała Polska mnie zhejtuje za to, a nawet będzie w internecie o tym. Dominik Rupiński, nie lubię go, bo za bardzo się uważa tak dziewczęco, wiecie. Zobaczycie sami. E, raz miał nawet różowe włosy. Różowe. Dlatego widzowie, ja już wam go puszczam. Oglądamy ze skupieniem.
Halo Siri, kto mi dzwoni? Nie mam czasu na rozmowy, ruch ostatnio całkiem spory, yeah.
No, jeszcze bardziej skupięco.
TikTok hula jak szalony, jak to robię, nie wiem, sorry. Życie smak ma truskawkowy, yeah. Jadę fioletowym benzo The Blaze House. Czasem kinda bad boy cały ja. Pracujemy ciężko i to fakt. Potem z wami chill out summer camp. Chcę tylko sweet life. Candy bankroll i nie można się bać. Wiem na pewno do przodu cały skład. Purple Lambo i chcemy dotknąć gaz. Tam gdzie niebo.
To jest dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Łapię chwilę, przelew spory.
Ja. <laughs>
Mama dumna, haters, sorry.
To trzy lata temu aż.
Wstaję szybko, tak jak dzień, czarna bluza misbehave. Sam nie wierzę, co jest pięć, dom z basenem, własny merch, wow. Mamy to wszystko i mam motywację, własne nazwisko na perfum paczce, dlatego tak fajnie pachnę, lecę budować ten zasięg.
Jeżeli chcecie, żebym ja własny merch miała, to piszcie.
Dalej! Patrzę wokół, czy to Polska, czy L A. Moje życie to od roku już amerykański sen. Wszystkie sprawy w toku biegną szybko, tak jak Blaze. Dzisiaj chciałem podziękować, że was tylu tutaj jest. Hej, to się nagrywa w ogóle? Okej. Chcę tylko sweet life, candy bankroll i nie można się bać.
Bardzo fajna piosenka, tylko że właśnie chodzi o jego styl, niezbyt mi się podoba, ale
Wiem na pewno do przodu cały skład. Purple Lambo i chcemy dotknąć gwiazd.
tak to git.
Tam gdzie niebo. Łapię chwilę, przelew, spory, mama dumna, haters, sorry.
Bardzo fajna piosenka w ogóle.
Chcę tylko sweet life, candy bankroll i nie można się bać. Wiem na pewno do przodu cały skład. Purple Lambo i chcemy dotknąć gwiazd. Tam gdzie niebo.
Dobra. Kolejne. Też piosenka Dominika Rupińskiego, ale no. Zauważyłam, że ma nową piosenkę jakąś, której ja nie znałam.
Gdybym był nagi, bez tych paru stów i Balenciagi.
Kim jestem?
Nie widziałeś drugiej twarzy mej.
Zobaczcie na jego głos.
Widzisz to, co widzieć chcesz, chociaż wcale nie znasz mnie. Kim byłbym, gdybym był nagi, bez tych paru stów i Balenciagi.
Te włosy nie pasują jemu. Moim zdaniem.
Nie widziałeś drugiej twarzy mej. Widzisz to, co widzieć chcesz, chociaż wcale nie znasz mnie. Tak jak każdy chodzę spać, chociaż ciężko jest mi zasnąć. Na, nawet w moich snach widzę przed oczami światło. O. Shipujesz mnie z każdym, nawet moją koleżanką lub kolegą. Przestań kolego już. Ja nie mówię o miłości, chociaż też potrafię kochać. Powiedz mi, jak się schować, kiedy tu wszystko jest na pokaz. Mam dwadzieścia trzy lata, a zamiast domu mam pałac. Bo dzielę życie na dwa, tak jak Hannah Montana. Po prostu zapierdalam, nikt nie wie, co mam w planach.
Ej, fajna piosenka. Nie wiedziałam, że on ma takie piosenki.
Piję szampan jak Xanax. Powiedz mi, kim byłbym, gdybym był nagi, bez tych paru stów i Balenciagi. Uhu. Nie widziałeś drugiej twarzy mej. Widzisz to, co widzieć chcesz, chociaż wcale nie znasz mnie. Kim byłbym, gdybym był nagi, bez tych paru stów i Balenciagi. Uhu. Nie widziałeś drugiej twarzy mej. Widzisz to, co widzieć chcesz, chociaż wcale nie znasz mnie.
Kim jestem, kiedy prosisz mnie o zdjęcie? Czy wiesz, że jestem taki jak ty? Uśmiechnę się nawet kiedy nie chcę, bo przecież nie wypada mi. Mają w dupie, jak się czuję, widzą produkt ten.
O matko, jakie słowa.
Bylebym poświecił twarzą, potem można iść. Czemu płacę karę za spełnione sny? Jak Dedal z Ikarem padam na ryj. Kim byłbym, gdybym był nagi?
U.
Bez tych paru stów i Balenciagi. Nie widziałeś drugiej twarzy mej. Widzisz to, co widzieć chcesz, chociaż wcale nie znasz mnie. Kim byłbym, gdybym był nagi? Bez tych paru stów i Balenciagi. Nie widziałeś drugiej twarzy mej. Widzisz to, co widzieć chcesz, chociaż wcale nie znasz mnie.
Dobra, słuchajcie, ja już włączam coś innego. Bardzo fajna <laughs> piosenka mm, ogólnie. Mm, ale ten Dominik za bardzo <laughs> pokazał. Dobra, włączamy coś, co ja nie lubiłam kiedyś. Jego nie lubię od mm, tamtego roku. Dobra. dziewięć sześć, bardzo fajna piosenka. Niezbyt lubię Skolima.
Kto najlepszy w Polsce jest?
Piosenki.
Tylko Skolim dziewięć sześć. Zapamiętaj krótką treść. Only Skolim dziewięć sześć.
Też tak, wiecie, robi się.
Hej, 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 hej. Zabieram cię na hotel, zadzwoń, że wrócisz potem. Zabieram cię na hotel, twój chłopak jest kłopotem. Zabieram cię na hotel, to nie koniec. Zostań u mnie, jeśli chcesz jeden moment.
Ludzie, dlaczego takie piosenki robicie?
No bo ze mną to nie grzech. Mokra, mokra, taka jak wodospad słodka. Prosi, żebym u niej został naga. Fotka, a jej fotograf. Wielkie biodra i mina wymowna. My to bomba, ciągle tykająca.
Skolim Latino.
Najlepsza forma, potem nas rozpoznasz. Diamentowe płyty to jest dar od Boga. Konkurencja ciągle nas podgląda. Ukradliśmy wszystkie twoje piękne koleżanki. Ukradliśmy wszystkie twoje najwierniejsze fanki. Żar nigdy nie pryśnie z nami, atmosfera magii. Jeśli jeden krzyknie, wszyscy gotowi do akcji. To najlepszy w Polsce jest, tylko Skolim dziewięć sześć. Zapamiętaj krótką treść, only Skolim dziewięć sześć.
Ta piosenka akurat jest spoko, ale słuchajcie, niektóre są takie zboczone jakby.
To nie koniec, zostań u mnie, jeśli chcesz jeden moment. No bo ze mną to nie grzech. Będzie problem, no bo ty się wkręcasz. Jest ci dobrze, fajna atmosfera. Jestem gościem, który szedł do zera. Wybacz słońce, nie chcę pasażera, jadę sam. Przede mną długa droga.
Przyjaciół blisko, a jeszcze bliżej wroga. Popatrz do góry, tam sukces się chowa. Bo u nich sufit to moja podłoga. Ciągle od nowa w wyścigu na szczyty.
Tymczasem moja ulubiona część piosenki i ta ściana.
Ten, co nie chowa się w życiu przed nikim.
W sensie sufit.
Najwyższa pora krzyżować im szyki. Boję się Boga i boję się pychy. To nie koniec, zostań u mnie, jeśli
Dobra, słuchajcie, <laughs> to jest Koniem dziewięć sześć. A teraz słuchajcie, youtuberka, która jest najmniej docenianą osobą na świecie. Tak. <laughs> Tak, widzowie, youtuberka, która, której nikt nie lubi. Nikt. Tylko parę osób na świecie ma czternaście tysięcy subów i zawsze była ta niefajna. Łączę ją, okej? I słuchajcie, ten teledysk mi wyszedł naprawdę <laughs> słabo. I mm, słuchajcie, ja nie sądziłam, że mój teledysk taki wyjdzie.
Różowe vintage, różowe vintage mam na sobie. Różowy i niech się wszyscy dowie. Różowy vintage.
Tragedia, co nie? No powiedzcie mi, tragedia.
Gdy zakładam na siebie, różowy mam chyba w kieszeni. Różowy mam buty, różowy mam bluz, różowy mam M T E S tusz.
Kwiatki to bratki.
Gdy różowy zakładam sobie, gdy różowy to nie wszyscy się dowiedzą.
Rel.
Różowy vintage, vintage, niech się tylko dowiedzą.
Ja obiecuję, obiecuję, że moja piosenka w realu będzie lepsza od tego kitu.
Różowy vintage, vintage, niech się wszyscy dowiedzą. Różowy mam na sobie, różowy mokatę, różowe kawa, różowe biur i różowy tylko mam tusz.
Mokatę wzięłam od... Powinnam tam dodać różowa kawa, różowa zabawa, co nie?
Różowy jest jednorożec, różowy jest, wszystko jest różowe, mieni się jak czysty sen.
Jak piękny sen.
Różowe chmurki też poprowadzą nas już z górki. Taki piękny świat.
Różowy sen, różowe wszystko. Ja jestem tylko po tym.
Ja nie wiedziałam, o czym ja śpiewam.
Różowe kwiatki mienią się.
Na CapCucie miałam wielki problem przy tej piosence.
Kwiatki to chyba Brad Pitt. No i na razie.
E, widzę, bardzo fajne porady też dostałam od was z piosenką, że poprawić głośność. Fajne, dziękuję. E, autotune psuje. W sumie rel. Bo gdybym zaśpiewała bez autotune, to tak by mi wyszło. Różowy mam też... Nie, czekajcie. Mm, moment, moment. Różowy vintage, vintage. Niech się wszyscy dowiedzą. Różowy vintage, vintage. Wow. <laughs> Dobra, słuchajcie. To youtuberzy, którzy są przeze mnie nielubieni. E, ta ostatnia może wam kogoś przypominać. No ale bają. <laughs> Pa. Posłuchajcie, jeżeli lubicie tą serię, to subika z dzwoneczkiem i łapeczka w górę. Jeżeli w ogóle lubicie mnie i serię. Bajo, pa!